Hejka, witajcie na moim kanale, z tej strony The Podłoga Podłoga Wolf. I dawno nie było odcineczków. Ostatni filmik, jaki rzuciłam, był miesiąc temu i to był vlog z lasu. Ale postanowiłam teraz coś nagrać i nagram dla was kolekcję, tak jakby kolekcję znaczników i obrączek dla gołębi pocztowych i ozdobnych. Najpierw zajmiemy się znacznikami. Tutaj mam znaczniki dziewięć milimetrów w kolorze miętowym. Jest ich tutaj razem trzydzieści sztuk. Następnie mam fioletowe znaczniki dziewięć milimetrów i to jest siedemdziesiąt sztuk. Jeśli chcecie zobaczyć unpacking tych znaczników, to wpadać na kanał, który się tutaj wyświetla. Gołębie pocztowe i ozdobne, i tam macie unpacking tych znaczników. Następnie mam taki sznur białych i czarnych znaczników dziewięć milimetrów. Teraz przejdźmy do tego pudełka. Dobra. Teraz tutaj macie znaczniki siedem milimetrów. Tutaj są takie złote, złote i białe mam. Również mam jeden znacznik siedem milimetrów, tylko czekajcie, muszę go znaleźć. Ok, jest. Taki zielony. Następnie mam dwie sztuki znaczników dziesięć milimetrów, różowy i pomarańczowy. I to chyba na tyle ze znaczników. Mogę wam pokazać dalej obrączki. Są to obrączki z różnych krajów. To są na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Oczywiście podróbki. Tajwan, z Tajwanu, z Francji te białe są. Różowe są z Niemiec. Te takie brązowe jakby są z Japonii. Niebieskie są z Ameryki. Fioletowe są z Belgii. No i jeszcze tam inne państwa. Teraz przejdźmy do obrączek. Tutaj macie, mam takie trzy sztuki. Są to obrączki siedem milimetrów z dwa tysiące osiemnastego roku.
I one są na felki i mewki, takie małe gołębie. Tutaj macie obrączki z dwa tysiące dwudziestego roku, pięć przecinek pięć milimetra. Czekajcie, tylko muszę znaleźć. Się tutaj pisze. Trochę nie łapię ostrość tych obrączek. Ok, jest ostrość. pięć przecinek pięć milimetra. Są one dla nimf, bo mi się wlęgło w tym roku, ale niestety młoda parka i były trzy jajka, jedno oziębione, oziębiły je, potem kolejne też oziębiły i z jednego wykluła się nimfa, ale niestety nie karmiły jej, miały ją gdzieś, no i niestety zdechła. Dalej mam obrączki dziewięć milimetrów oraz osiem milimetrów. Ósemki są dla murzynków, sroczek, srebrniaków, pasiaków, dla pawików i dla niektórych garłaczy. Dla tych innych garłaczy są dziewięć milimetrów obrączki. I jeszcze dziewięć milimetrów są dla tych mniejszych straserów. Jeszcze mogą również być na... Niech no pomyślę, jeszcze na co by mogły być. W sumie to już nie wiem. A, jeszcze mogą być na loczki, ale nie te łapciate. Te zwykłe takie. Następnie mamy dziesięć milimetrów obrączki i one nadają się do koszul straserów tych większych oraz do kingów. No, dalej mamy jedenaście milimetrów obrączki i one nadają się do krymków, mewek mazowieckich, loczków łapciatych, saksońskich czajek, łysków saksońskich dwuczubych, turkotów, tych niektórych. No i jeszcze na inne takie łapciate. Następnie są nieoryginalne obrączki z tego roku.
Na kanale Gołębie Pocztowe Ozdobne jest nagrany filmik, jak rozpoznać oryginał od podróbki. Dzisiaj przez to, że nie było przez tak długi czas filmików na tym kanale, to będą filmy dwa. Oj, o Jezu. Poczekajcie, muszę odłożyć telefon, bo w końcu mi wystrzeli to wszystko. I zaraz wam pokażę dalej. Dobra. Tak, tak. Tutaj ta obrączka. Tylko poczekajcie, ostrość musi być. Ta. Ta. To są trzy obrączki z dwa tysiące dwudziestego roku na gołębie pocztowe. Jedna, jak widzicie, jest wyblaknięta, bo tak się dzieje z tymi obrączkami z tego roku. Tutaj tak wygląda. Ale podobno za rok, znaczy w tym roku, bo to już jest, zaraz będzie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, będą dostępne w sprzedaży oczywiście dla hodowców. Takie obrączki niebieskie. O Jezu, spadła mi. Tylko ta jest z dwa tysiące szesnastego, a tamten był z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale kolor ten sam. Potem w dwa tysiące dwudziestym drugim będą czerwone. I mam z dwa tysiące szesnastego roku, no, sorry, z dwa tysiące siedemnastego roku dwie sztuki. Już myślałam, że przepadły, bo jeszcze wtedy nie znałam się na gołębiach pocztowych, tylko na samych ozdobnych i nie wiedziałam w ogóle, że to są obrączki dla gołębi pocztowych. I założyłam je z traserą przed tym, jak sroka je zabrała, bo sroka się wkradła do gołębnika i wybrałam młodziaczki wszystkie. Zostały tylko dwa koszuły. I obrączki pospadały tym młodziakom, bo były jeszcze za małe. I to je tylko uratowało te obrączki. O nie, no znowu mi wszystko spada, czekajcie. Kurde. Dobra, jak, jakby się tak trząsł aparat jak teraz, o jakoś tak albo tak, to sorry. Ale jeszcze mi się ładuje ten mój nowy telefon i na nowym telefonie nagram ten filmik o szlejchach.
I tutaj są, tu jest pięć obrączek nieoryginalnych z tego roku, tak jak widzieliście tutaj. O. A tutaj, o, ucieka mi. Tutaj macie zniszczoną obrączkę, ponieważ chciałam przetestować, czy da się tak zdjąć obrączkę gołębiowi i ją założyć od nowa, ponieważ mam takiego gołębia, co ma rozciętą obrączkę, ale widać, że nie. No i to wszystko, cała moja kolekcja. Jeszcze mam gdzieś na dole w takim żółtym organizatorku, ale nie chce mi się teraz go szukać. Dobra, to by było na tyle. Bye!